Cześć wszystkim, z tej strony Julianix. Dzisiaj w Brawl Stars kupimy sobie karnet i powbijamy trochę wyższych rank. Jak widzicie, odblokowałem już Melodii.
미쳤다.
Wbijemy ją na 15 rangę i może kogoś tam jeszcze na 20, albo tutaj
I'm not your bog standard villain.
kogoś na 20.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Bardzo mi się podoba ten skin do Buza. O, może właśnie Baza wbijemy. Nie Buza, tylko Baza. Baza wbijemy na 20 rangę. Gdzie on jest? Tu jest Buzz. Baz. Blisko już jest. To możemy wbić Baza i Melodii na 15 i kogoś może jeszcze tutaj niżej. To ja już kupuję karnet i widzimy się za chwilę. No i już jak widzicie tutaj niżej kupiłem karnet. Odbierzemy sobie najpierw nagrody. O, jeszcze tutaj za plus. Na Squeaka, kredyty, kolejne błyskotki. Monety, akurat mi się monety bardzo mi się przydadzą, monety. Kolejne kredyty do Squeaka. Gemy. Kolejna emotka. O, dużo punktów mocy. Kolejne błyskotki, kredyty do Squeaka. Emotka. Monety. Kolejne monety. Coś tu pominąłem? Nie. Stardrop. O! Bardzo rzadki. No, błyskotki. Znowu kredyty. Emotka. Stardropik. Rzadki. Gemy. No. Coś dzisiaj nie mam szczęścia. Spray. Stardrop. O, epicki. Coś lepszego. Emotka do Colta. Rzadki.
I thirst for aid.
Tu gracza mamy. Jeszcze bierzemy sobie tutaj nagrodę za darmo. O, dużo gemów mam. Monet. Mogę kupić sobie do Melodii.
대박.
Ten kupimy. Kupimy jeszcze to.
Dobra, i ulepszymy sobie ją na 10. moc. I kupimy to. Dobra. No już dużo monet spadło. No ale dobra. Zagrajmy sobie duo. Kogo dostaniemy? Ash. To jest chyba Ash. Tak, to Ash jest.
Harmony brings melody. Baby shark do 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 do.
Tak, Ash. Widzimy działanie Star Powera.
This is the real K-pop.
O kurde.
My name? Remember my name. Yeah! Mic check. 하나.
Dobra.
Mic check. 하나.
O nie! Mój teammate zginął. Dobra, uciekam.
K-drama alert!
No nie wierzę. Nie no, jaki to...
Get to your head.
Ta melodia jest zbugowana, bo pokazuje, że może przez ściany i może przez wodę, a tak naprawdę nie może.
Big shout out to all my melody minions.
Dobra. Mam nadzieję, że to będzie już ostatnia gra. Lary i Loli.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
A może sobie zamiast wbijania rank, to wbijemy jeszcze sobie rangę jakąś. Na razie mam złoto 1.
Mic check.
Możemy wbić złoto 2.
Yeah?
Za Silvera trójkę dostałem skina do Rico. Taki co był kiedyś w Lidze Mocy dostępny.
Drama alert!
Dobra. Ile ja mam HP?
Let's go, Melody!
Dobra.
I'm glitter, I'm gold, I'm a legend to behold. Let's go, Melodian!
Mamy kolejnego killa.
Mic check. 하나,
11 cubów i 13 tysięcy HP. A, i się odrodził już. A, myślę, że to Bonnie była. A nie, bo Bonnie, dobra, nieważne. O, dwóch klonów mi zostało.
내가 엔딩 요정.
Mic check.
Dobra. No, mamy 15 rangę na Melodii. 6 eliminacji. No, 15 ranga. Już. Szybko poszło. No bo to tak naprawdę to były tylko dwie gry. Zobaczmy, czy mamy jakieś misje. Mamy misję. O, możemy sobie jeszcze to zrobić. Robo Rumble. No misję. No i tak ogólnie to mamy mało misji. Solo, solo, solo. Jean. Tutaj duo. Dobra. To rozbijamy sobie baza może na 20. Tylko ten gadżet trochę. Zobaczmy sobie w następnej tej stacji, co mamy. Monetki dopiero tutaj będą. No dobra, ale to myślę, że w tym odcinku wbijemy 30 poziom karnecie, bo chociaż ile tu mamy 200, 200, 200 to jest 600. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 poziomów, czyli to będzie 500, czyli 1100. Czyli tak naprawdę jedna... A tu jeszcze mamy dużo. Dobra. Tutaj 500, 500, 500 to jest 2000. Czyli mamy około... Dostaniemy tak coś około 4000, czyli 4 raz, 2, 3, 4. Może się uda. Ale dobra. Chociaż jaka to jest mapa? To jest ten, to ten gadżet będzie dobry, to na razie nie kupuję.
Read the sign. Trained professional here.
Dobra, weźmy sobie ze skinkiem. Spike. Obiję się. Ale poczekała. O nie, na serio? Dobra, używam tego gadżetu. No nie, kurde. Gdybyś przyciągnął tej piperki, to bym zabił ich dwóch naraz. Ale dobra. Mamy 19, nie mamy jeszcze. Jeszcze jedna taka gra. Nawet lepsza, bo możemy pierwsze miejsce i ktoś tu już ma golda w drugi raz. No. To tak ja tak mam zawsze. Wygrywam, później przegrywam. Tylko że gorzej jest, jak to jest właśnie na Leonie na przykład tak gram. Plus 7, minus 9.
Nienawidzę tego groma. No i już wyszedłem na minus oczywiście, kto by się spodziewał.
Professional here.
Teraz jeszcze najpierw zminusować do zera najlepiej. Trudno. To jest właśnie to, najpierw trafiasz teammate'a, który to ci ogarnia, a później tych, co w ogóle nic nie ogarniają. Tak samo mam na rankedach. Te boty grają lepiej niż te ludzie, których... O, kupa Spike. Tak. Nie. No, nerpoko, nerpoko. Jestem za. No. Poko. Dobra. O, i misję zrobiliśmy.
Resuscitation is my vocation.
Czemu tak dużo to... Czemu tak dużo te stacje zajmują? Już wolałem, jak był dłuższy karny za mniej żetonów niż ten krótszy z tymi.
Don't mess with the whistle.
Z taką dużą ilością żetonów. No nie wierzę, no nie, ja nigdy tej 20 rangi nie wbiję. To jest po prostu niemożliwe dla mnie. Bo jak ja wygrywam, cały czas przegrywam potem. Dlatego by się przydał ten drugi gadżet. No i Dynamike. Może być jeszcze gorzej. Po prostu.
I'm gonna have to write you up.
Kurczę. Ale mamy drugie miejsce przynajmniej, chociaż może i pierwsze. Gdyby on na mnie poczekał, to pierwsze mogłoby być. Dobra. Ale nie mamy ulta.
Time to make a splash.
A! Yo.
Rule violation.
Chodź tu. Nie, dobra. Mamy. Rzadki. To wszystko dlatego, że 2 dni temu trafiłem z legendarnego Belle.
First we shoot, and then we loot.
Czyli ostatniej piski, jakiej mi brakowało. Teraz tylko mitycznych i legendarnych brakuje.
Dobra, gramy dalej. Wbiję 19 i zacznę grać kimś innym, bo coś czuję, że później zminusuję. Albo będziemy grać... Dobra, zagramy rankedy może z nimi.
Another splashdown! I just wanted to help.
Dobra, mam trzecimy. A to 0 i tak chyba będzie. Nie bawiłem się dobrze.
Stand back. Trained professional here.
Dobra, zagramy sobie te rankedy. Od razu. Dobra. Degenerat. Nie. Melody albo Leon. No, Leona. Dobra. Larkieł i... No jakiś gość, który miał legendarnego, naprawdę.
We can do this! Time to brawl!
A po co rzucający będą dobrzy. No, dobra. No ja killa mi zabrał. Ja pier... No i brawo panowie. Albo... No, panowie.
Untouchable.
No i mamy. W połowie. W połowie Golda 1.
Certified lifesaver.
No ale weźmy tego Leona. Nie pamiętam meczu zbioru klejnotów, którego nie przegrałem, którego wygrałem. No może jak były tam te odcinki. Jak wbijam diamenta lub golda. Nie wiem, co mam powiedzieć po prostu. No i znowu kolejna przegrana, później... No nie wierzę po prostu. No i już nawet...
Another day, another life saved.
Już... Mamy kolejne na minusie. Jestem. O, knockout. Dobra, to teraz wygrywamy. No oczywiście.
Time to brawl!
Dobra.
I thirst for aid.
Dobra, na razie na Kedów nie gram, bo to się że teraz przegram. To teraz weźmy to.
You're welcome.
Nie, nie chcę ulepszyć Piper.
Oh, did I smell tuna?
Może. Albo weźmy Edgara na to.
This is so lame. This is so lame.
Chociaż, no dobra, mogę zmienić gadżet. Dobra. Gramy do pierwszej. Trzech Edgarów! <laughs> Co jest?
This is great. Now everyone hates me.
Zobaczmy sobie. O, epicki. To zmienimy gadżet.
Don't look at me.
Dobra.
This is so lame.
Zaraz będziemy mieli ten 25. Ile będziemy wtedy mieć? 200 nam zabraknie, a następna stacja to jest 200 kredytów. No to akurat na Squeaka. I jeszcze zaczniemy sobie zbierać na legendę. Chyba tam miałem Amber, Kruka, Meg i nie wiem.
Back on the grind.
I Sandy chyba.
Back on the grind. CEO of Brawl Stars.
Dobra. O, legendarny. Z jednym okiem. Czyli pewnie to znaczy, że chodzi o czy wbiję legendarnego w tym sezonie, czy nie.
Boring. Back on the grind. Great, now everyone hates.
Dobra. Mamy to.
This is so lame.
Jeszcze 200 nam brakuje. Tutaj to trzeba 3 misje zrobić. To zrobimy to. I zrobimy to. I... Co to mamy? Bez pucharków coś mamy? O, solo. To akurat. Ile muszę? Wygraj 5 bitw, albo... Dobra, to... Tutaj Angelo byłby też dobry, bo mógł sobie tam pójść po tą skrzynkę.
You can't make.
Dobra.
So awesome. I low-key wanna win this game. So lame.
No nie wierzę. Dobra. Jeszcze 3 takie. To będzie szybkie. Aha. Fail był z tym hiperdoładowaniem i ultem. Dobra, jeszcze dwie gry. Ile ludzi z mitycznym. Jeszcze jedna. Błagam, żeby to była ta, nie będę musiał jeszcze jakieś dwie zagrać. Okej. Dużo Edgarów, jakieś Miko.
Boring.
Dobra, ale mamy czwarte miejsce.
YOLO, woo.
No. No i tak wzrosło. Nie, nie kupuję tego. A co ja miałem? A dobra, myślałem, że mam już 170, bo tak na początku tak mi się wydawało, że miałem 177. Jeszcze dwie misje takie trzeba zrobić. To bym mógł wziąć to solo, które mam.
Ready for another?
Nie, nie Barleyem. Możemy Jackie zagrać.
<laughs> You look bored.
Dobra.
Let's go kick some.
Pokonaj. No to teraz muszę szarżować muszę. Muszę pokonać graczy. To właśnie chyba lepiej już sobie byłby Barley albo Jean. Bo to jest na mega blisko. Znaczy na blisko, nie jest tak mega, ale na przykład taki kieł.
Tu muszę pokonać jeszcze 8, a tutaj 7. Dobra. Chociaż nie wiem, Jin by chyba był jeszcze 5. To będzie szybkie, jeszcze chyba jeszcze dwie gry. Albo 3. Jeszcze 3. Dobra. To na luzie zrobimy. Czyli jeszcze jedna. No nie. Dobra, ale wyjdę.
Time to go to work.
No, jeszcze jedna eliminacja. Dobra, ostatnia gra. O, zrobiłem dwa zadania. Czyli mamy Squeaka. I ostatnie. Jest! O, Legendary. Legendarny. Dobrze mówiłem, Sandy, Meg, Amber i Crow. Nie wiem, kogo mam wybrać właśnie, czy... Dobra, napiszcie mi w komentarzu, kogo mam wybrać. Ja na razie sobie biorę Kruka. Zagramy sobie jeszcze z Squeakiem chwilę. Ulepszymy go sobie na 7 od razu. Jeszcze dwie. Dobra. To jest ten gadżet chyba, ten wydłużenie tego zasięgu. Dobra, ale zagrajmy sobie. Tutaj solo. Robimy piątą rangę. Boty oczywiście. O, kolejny Squeak. Fajny jest Squeak. Czyli teraz już ile mam zadymiarzy? 64. Brakuje mi jeszcze 14. Coraz bliżej do tych. Jak się robi coraz bliżej, to się robi coraz więcej zadymiarzy. No ale i tak zawsze na tych nowych przełączam, żeby mieć tych nowych.
Dobra, zagraj ponownie. Masz. Nie! Myślę, że to wolniej spada. Dobra, ostatnia gra. Dobra, mamy piątą rangę. Wbiliśmy już piątą rangę na Squeaku. Myślę, że tej 20 na bazie nie wbiję w tym odcinku, bo będzie za długi. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji oraz łapeczki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!